Witam po już jakże dla was krótkiej, a dla mnie naprawdę długiej, bo chyba półtorej godziny. Bronto, jak widzicie, jest świetny z tym wszystkim. Oczywiście chodzę przez tekstury. Nie schodźcie tak, bo zginiecie, tak jak ja na przykład możecie. Fu. O, i praktycznie nie zginąłem. Tak, oswajałem tam, a musiałem go przeprowadzić aż tutaj. Gdzie musiałem przejść tak naokoło. Było to trudne, ale udało się. Owieczki nadal tam sobie są. I raczej tam sobie zostaną. Udało mi się megalanie w końcu. Ale w końcu mi się udało, ponieważ ta megalania nie chciała w ogóle przejść przez Behemota. I miałem dylemat, bo tak. Tylą mogłem przeskoczyć, Bronto po prostu sobie przeszło, ale on nie. Więc musiałem dla niego zrobić specjalną bramę i nie chciał w ogóle przejść przez nią. To jest fenomen cały. Ach. Idę się w ogóle przejść, zobaczyć, co się dzieje. Ale to do trajków. Tam jest Rex. Tam jest Ptero. Jezu, jak ten Gallimimus wyskoczył. To znaczy, że coś go goni. Albo coś chce go zjeść. W sumie ja stąd może po prostu ucieknę. Bo w sumie pójdę chyba po jakiegoś dinozaura, bo jednak boję się samemu chodzić. Co z tego, czy mam naładowane strzelby. O! Bardzo ładnie. Uda mi się przejść tędy i nie spaść. No. Dobra, dobra. Gigantopithecus, mogę z ciebie strzelać? Tak, mogę z niego strzelać, dobra. Movement speeda mu dodam.
O, tam jest Dodo. Ale to nie jest łuk. Zapomniałem. O, ale pięknie weszło. Zapomniałem, że to nie jest łuk i nie naprężam. Ech. Tak naprawdę przejdę się, zobaczę, czy jest coś fajnego do oswojenia. I tutaj. Trajki, raptory. Martwe raptory. W sumie mogę Rexa. I w sumie pójdę po tego Rexa. Tylko nie wiem, czy mi starczy strzałek. Nie wiem, czy jest wystarczająco szybki, żeby w ogóle konkurować z nim. Ale spróbuję. Dobra. Tam jest ewidentnie kolejny. A. Dobra, najpierw będzie problem z tym, że on słabo pływa. Ale chyba dam radę. Tak, zrolował się już na mnie. Nie, nie zrolował się. A może jednak... O Jezu, co ja robię? Serio? No chodź tu. W sumie ma mocno mnie wywalone. W sumie to i lepiej. Nie dostał w dupala. Co? To jest Allosaurus?
Chyba już na mnie zagrował. To właściwie czemu on ucieka? Pięknie się zbugował, o tak. Szkoda, że nie całe stado. Ale nie można mieć wszystkiego, prawda? Okej, już odbagowałem gościa. O nie, T-Rex, o nie! Nie wiem, co ja mam włączone. Dobrze. O, i przynajmniej teraz będę miał Primita, żeby oswoić sobie Allosaurusa. Coś ciekawego, łapka tylko, no dobra.
Dobra, tam leży. Bodajże. Jak tam? O! Dobra, nie przedłużam tego odcinka. A więc co, komentujcie. No nie wiem, możecie coś tam, nie wiem, dać suba czy coś w tym rodzaju. I chyba będę się żegnał. Tylko znajdę tylko na Allosaurusa. A jakbym ja nie zauważył, a byście zauważyli, to możecie napisać na jakim levelu. Niedźwiedź, karno, leworkowaty, tapajera, Megalosaurus. O Jezu, widzę, że... Dobra. A więc żegnam was wszystkich i do następnego odcinka. Cześć!